No i mleko się rozlało, moi drodzy. Tak naprawdę najbardziej na tym wszystkim może ucierpieć jednak Borek, bo myślę, że Stano ujawni kulisy tajskiej afery. Jak znam ten typ charakterologiczny, to właśnie tak będzie. Mało tego, postawiłem na Betfanie, <clears throat> że właśnie tak zrobi. Tam też takie ciekawe pytanie zauważyłem u nich na stronie. Z kim teraz otworzy kanał Stano? No nie ma tam opcji z fryzjerem, bo tak to bym postawił na to, że otworzy kanał z fryzjerem, ale jeżeli nie ma fryzjera, to z Czesiem. Jestem przekonany, że otworzą kanał, także niezły kurwa kanał.